Zajęcia mają na celu uwrażliwienie nas na bliższe i dalsze otoczenie, a zadania, które wykonujemy, obejmują przestrzeń, architekturę i przedmioty.
Mogą też dotyczyć urbanistyki i planowania przestrzennego.
Pracujemy w skali mikro i makro i wiemy, jak ważne są proporcje, skala, kształt i kolor.
Projektowanie dotyczy wielu dziedzin życia człowieka, w tym ergonomii i psychologii.
Zadania rozwiązujemy prywatnie i zespołowo, bo taka jest architektura.